Porabia?
No, zbieram puszki.
W tym momencie?
Kiedyś.
No teraz co pan robi?
No, teraz na razie odpoczywam, nie?
<laughs> Odpoczywa pan. A co, ciężki dzień był? Nazbierał pan coś?
No to nazbierałem puszek,
No.
nazbierałem butelek.
No to gra. I co jeszcze? Nic więcej?
No.
A łyknął pan coś?
A gdzie tam?
Nie pije pan?
Nie.
A czemu?
No bo nazbieram tyle, żeby tylko sobie zjeść.
No. A podupczywa pan coś na boku?
Co?
Podupczywa pan coś?
A gdzie tam?
Nie. To seksu pan nie uprawia.
Gdzie tam?
<laughs> No tam w majtkach, nie?
A gdzie tam?
<laughs> A jakieś narkotyki pan zażywa?
A gdzie tam?
<laughs> A lunatykuje pan?
Co?
Lunatykuje pan?
A gdzie?
<laughs> No po mieście.
Nie.
Nie? A wygodna ławeczka jest? Niewygodna? Czy wygodna? Da się wyspać?
Da.
Da. A pan tam chyba mieszka koło giganta, z tego co pamiętam. Czy pan już tam nie mieszka? Pan tutaj mieszka na tej ławce?
Nie.
Nie? A tu pan sobie tak przycupnął tylko.
Tak.
A opalał się pan dzisiaj?
Nie.
A co pan będzie robił 15 w niebostąpienie Marii Panny?
Nie wiem.
A do kościoła pan będzie szedł? Nie, chyba.
Od czasu do czasu chodzę.
A. No ale co, kazania jakoś trafiają do pana?
Słucham?
Kazania trafiają do pana?
No, jako takie.
<laughs> A proszę mi powiedzieć, a zna pan Kazia Wojtkę? Tak czy nie?
Tak.
A zna pan Łysego z Brazzers?
Nie.
A chciałby pan jakiś film nagrać z Łysym z Brazzers?
Nie.
<laughs> A czemu nie? A lubi pan kobiety?
Tak czy nie? Nie lubi pan kobiet? Proszę pana? Kobiety pan lubi?
Trudna sprawa.
<laughs> A facetów?
Absolutnie.
Absolutnie. No to wie pan co, to ja panu życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam, do zobaczenia.
No.
Wyśpi się pan fajnie, będzie panu wygodnie? Pomóc coś?
Nie.
No to do widzenia. Pozdrawiam. Może pan jeszcze coś, jakieś dwa słówka powiedzieć?
Nie.
<laughs> Do widzenia.